Jestem Coyote Peterson, a to jest Aiden, a to jest Dylan. I dzisiaj robimy akwarium z basenu pływowego. Masz go? Wrzuć go do środka! Tak!
Tak jest!
Woo! W tym odcinku Coyote's Backyard kierujemy się na wybrzeże, gdzie będziemy poruszać się po śliskich skałach, aby schwytać jak najwięcej zwierząt z basenów pływowych. Linia brzegowa Kalifornii jest pełna publicznych plaż, a jeśli przybędziesz w czasie odpływu, możesz zostawić piasek za sobą i wyruszyć na zwiedzanie wśród skał i płycizn. Dzisiaj wybieram się z Aidenem i Dylanem, którzy przez większość swojego młodego życia wypatrywali i podziwiali zwierzęta morskie.
Tak!
Zazwyczaj rywalizują ze sobą, kto pierwszy złapie najfajniejsze stworzenie. Myślę, że śmiało można powiedzieć, że nic nie przebije przyjaznej rywalizacji pomiędzy dwoma braćmi. Jednak dzisiaj trochę pomieszamy i będziemy współpracować jako zespół, aby znaleźć i bezpiecznie schwytać ich ulubione stworzenia. Okej, więc pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to napełnienie akwarium wodą. Aiden, przekażę ci tę odpowiedzialność. Udaj się więc do oceanu i napełnij je wodą. My tu czekamy. Więc musimy mieć wodę w naszym akwarium, aby zwierzęta, które złapiemy i tam wpuścimy, przebywały w swoim naturalnym środowisku. Uważaj na stopy! Całkiem tu ślisko. Macie na sobie te dobre buty do wody, prawda?
Tak.
Pomagają utrzymać się na skałach. Dobra, okej, sprawdźmy to. Mając wodę w akwarium, jesteśmy już oficjalnie gotowi do rozpoczęcia poszukiwania zwierząt. Gotowi?
Tak!
Myślę, że ci goście są gotowi złapać kilka stworzeń. Dobra, rozdzielmy się i zobaczmy, co uda nam się znaleźć. I właśnie tak. Często szukaliśmy. Aiden i Dylan mają bardzo precyzyjną metodę. Najpierw patrzysz w płytkie kałuże wody, aby zobaczyć, czy widać coś gołym okiem. A jeśli nie, zaczynasz delikatnie przerzucać kamienie. Nie minęło więcej niż kilka minut, zanim Dylan ogłosił pierwsze znalezisko tego dnia.
Mark, znalazłem rozgwiazdy!
Tak? Co tam masz, kolego? O tak, patrzcie na to! Spójrzcie na to. Wspaniale! Dobra robota, Dylan. Podnieś jedną i przytrzymaj przed kamerą. O, te też są w jasnych kolorach, małe pomarańczowe. Niektórzy nazywają je gwiazdami morskimi, ale my wiemy, że ich techniczna nazwa to rozgwiazda. Całkiem niesamowite. Może złapiesz też tego drugiego z dołu. Tak, pewnie, ten jest naprawdę jasny. Połóż to na mojej dłoni. Czy często spotykacie takie rozgwiazdy?
Tak. Tak.
Czy to bardzo pospolite zwierzę w basenach pływowych?
Tak, jest.
Myślicie, że to najbardziej ekscytujące zwierzę? Co byłoby bardziej ekscytującego niż rozgwiazda?
Nie. Ośmiornica.
Ośmiornica. Tak więc włóżmy je do akwarium I kontynuujmy poszukiwania ośmiornic. Dylan, czyń honory, proszę bardzo. I hop do kontenera. No dobra, chłopaki, jak na razie mamy dwie rozgwiazdy. Przejdźmy do następnej rzeczy. Jeszcze kilka kroków w dół plaży i Aiden natknął się na jedno z najdziwniejszych zwierząt, jakie można spotkać podczas odpływu. Wow, Aiden, wiesz co to jest?
Eee, to jest ślimak morski.
Otóż to! To jest Aplysia vaccaria, gigantyczny ślimak morski. Mogę położyć ci na głowę?
Tak.
Tak? Okej, spójrzmy na to, spójrzmy. Haha, patrzcie na to. Ah, czy miałeś wcześniej takiego ślimaka na głowie? Jak nowy rodzaj żelu do włosów.
Nie, aż do teraz.
Będzie to dla ciebie świetny żel do włosów.
Tak?
W porządku, nie sądzę, żeby zmieścił się w naszym akwarium, ale to całkiem fajne stworzenie. Trochę śluzowaty, nie?
Tak.
O, wow, ale jest lepki, ach, lepki, oślizgły ślimak. No dobra, chyba musimy znaleźć coś trochę mniejszego Ech, do naszego akwarium. Następne w kolejce było stworzenie, które wyglądało, jakby pochodziło z innej planety.
Hej, kojot, mam wężowidłę!
O, zobaczmy! Dylan, chodź tu, sprawdźmy to! Czy one gryzą?
Nie.
O, to dobrze. Okej, połóż mi na dłoniach. Zobaczymy, czy się poruszy. Piękna zdobycz! Wow, to wygląda dość dziwnie, no nie? One są powiązane z rozgwiazdami, prawda?
Tak.
Wow! O, to dziwne, te wszystkie małe macki chwytają mnie. Myślę, że to świetny okaz do naszego akwarium. A Dylan, wyświadczysz mi przysługę i otworzysz tutaj na górze? Dobra, zamierzam umieścić wężowidło razem z jego kuzynami, rozgwiazdami. O, proszę bardzo. Okej, mamy akwarium. Szukamy dalej. Prawdziwym sekretem eksploracji basenów pływowych jest poświęcenie czasu na każdą kałużę. Jeśli będziesz szukać naprawdę uważnie, jest duża szansa, że coś znajdziesz. Znalazłem dwa kraby tutaj, w tej małej kałuży. To pasiaste kraby brzegowe. Zawołam Dylana i poproszę go o złapanie jednego. Hej, Dylan!
Co?
Znalazłem kraby, kolego.
Tak!
Podejdź tutaj i wiesz co? Będziesz tym, który je złapie.
Dobra.
Okej, mam tutaj jednego. O, patrz na to! Otwiera swoje szczypczyki. Ostrożnie. Uuu, jesteś odważny. Piękny. Ustaw go przed kamerą. O, patrz na to.
Aha.
Spójrz na to. O, o ma, mam go, mam go. O, złapałem go. Bierz go! Masz go? Świetny chwyt, idę po akwarium. To jest ten odważny dzieciak, który sięga do wody, żeby podnieść kraba. Rzucaj go! Ho, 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 tak! Okej, akwarium wygląda całkiem nieźle. Mamy wężowidło, mamy rozgwiazdy, mamy dwa pasiaste kraby brzegowe i kilka wspaniałych dekoracji.
Wiesz, co naprawdę by pasowało do tego akwarium?
Co takiego?
Ośmiornica!
Ho, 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 zgadzam się z tobą, Aiden. Też myślę, że to akwarium potrzebuje ośmiornicy. Szukamy dalej? No dobra, lecimy!
Tak!
Chłopcy pobiegli do przodu z ekscytacją, chcąc znaleźć ośmiornicę, co często może przypominać szukanie igły w stogu siana.
Kamuflaż ma kluczowe znaczenie dla istnienia większości zwierząt. Bez względu na to, czy jest używany do ukrywania drapieżnika podczas polowania w cieniu, czy też do ukrywania gatunku ofiary przed atakiem drapieżnika. Stworzenia zamieszkujące wybrzeże mogą poszczycić się jednymi z największych zdolności ukrywania się na świecie. Spójrzcie na to, to babka, tuż naprzeciw tej skały. Patrz, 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 widzisz to? Widzisz?
Wtapia się doskonale.
To doskonały kamuflaż. Spróbuję przeciąć mu drogę rękami i zobaczymy, czy uda mi się ją wyciągnąć z wody. Naprawdę powoli. Chyba ją mam. O tak, mam ją! To mała gobi!
Ładne.
Wspaniała, Mark, widzisz to?
Tak.
Pięknie, czy ktoś może otworzyć akwarium?
Już otwieram.
A, dzięki, kolego. Akwarium otwarte i gobi leci do środka. Mamy to! Ładnie, ładnie! Ziomki, to jest doskonałe! Teraz mamy rybę! Pozostała nam już tylko jedna rzecz do dodania do akwarium. Wiecie, co to jest, tak? To złapie ośmiornicę.
Ośmiornica. Ja!
Ty złapiesz?
Tak jest.
Wydaje mi się, że ja ją złapię.
Idę szukać.
Ty będziesz pierwszy?
Tak.
Okej, wyścig o ośmiornicę rozpoczęty. Wyścig nie trwał długo, bo zaledwie kilka metrów od gobi dostrzegłem ośmiornicę. Okej, to ekscytujące. Jestem prawie pewny, że pod tą skałą jest ośmiornica. Kątem oka dostrzegłem mackę schowaną pod spodem. Sprowadziłem chłopców i zamierzam powoli podnieść skałę. A kiedy już to zrobię, musicie delikatnie podnieść ośmiornicę, żebyśmy ją mogli zabrać do akwarium. Jesteście gotowi?
Tak.
Jesteście w tym dobrzy, więc ja podnoszę kamień, a wy ośmiornicę. Mark, w porządku? No to ruszamy.
Bierz ją. Chłopaki, gotowi?
Tak?
Są szybkie. Ach, trzymajcie kciuki. No dalej, ośmiornica! Naprawdę powoli, powoli. Oto i ona. O tak, tak. Łapią, łapią. Jest na dnie skały. Zgarnij ją, zgarnij. Wow. Dawaj, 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 dawaj. Będzie próbowała wrócić pod skałę. Masz ją? Masz ją?
Przykleiła się do skały.
Przykleiła się do skały. Przykleiła się, spójrzcie na to. Spójrzcie w ten sposób. Motyla noga. Oto jest. To jest ośmiornica zwyczajna. Okej. Aiden, połóż tutaj ręce. Sprawdzimy, czy uda się ją po prostu wśliznąć na twoją rękę. O, spójrz na te lepkie macki. I... ośmiornica w dłoni! Doskonale!
Mamy ją!
Dobra, mam akwarium. O tak! Okej, pokrywa otwarta, pokrywa otwarta. Wrzucaj do środka. Tak!
Tak jest!
Uuu, złapaliśmy ośmiornicę! To ośmiornica zwyczajna! Jestem całkiem pewien, że jest to najlepsze stworzenie, jakie możemy znaleźć tutaj, w basenach pływowych. Okej, wejdźmy na skały i przyjrzyjmy się wszystkim naszym zdobyczom. To moja ulubiona część, prawie jak w Halloween. To tak, jakbyśmy zdobyli wszystkie cukierki, a teraz musimy to uporządkować i zobaczyć, co mamy. Okej, zdejmę górną część akwarium. Najpierw zajmijmy się krabem, bo jest na krawędzi. Nie szczyp, nie szczyp.
A! Tak, szczypie mnie! Auć! A! A! Au! Porządnie mnie dziabnął. A! Patrzcie na to! Więc on trzyma mnie podczas gdy ja trzymam go. Jest to krab pasiasty i jest naprawdę piękny. Spójrz na ten zielony i czarny pasek. Wypuszcza na mnie bańki. Uff, rany. Robi mi dziurę w palcu. Okej, zobaczmy, czy uda mi się go zmusić do przejścia z ręki do ręki. Wow, więc cały czas łapiecie te kraby i nie dajecie się uszczypnąć?
Tak, tak.
Oczywiście, to za każdym razem ja przychodzę i jestem uszczypnięty. Za każdym razem. Okej, zobaczmy, co jeszcze mamy. O, Dylan, co mam teraz wyciągnąć?
Wężowidło!
Wężowidło, znajdźmy ją. Chyba kryje się tutaj. O, tam jest. Spróbuję się tu dostać. Dobra. Okej, patrzcie na to. Wow. Zawsze myślałem, że to rozgwiazda. Jaka jest różnica? Wężowidło jest naprawdę wieloręczne. Widać, że jego ramiona pozwalają mu znacznie szybciej pełzać po wolnej powierzchni, podczas gdy rozgwiazda morska praktycznie pozostaje osadzona w jednym miejscu. Wygląda prawie jak połączenie rozgwiazdy i pająka. Aiden, jak twoim zdaniem wygląda to stworzenie?
Wygląda jak kosmita.
Wygląda jak obcy, prawda? Myślę, że wszystkie stworzenia w basenach pływowych wyglądają, jakby pochodziły z innej planety. Okej, włóżmy to z powrotem do akwarium i wyjmijmy coś innego. Gotowy?
Tak.
Chcesz go włożyć?
Tak.
Proszę bardzo. Umieść go delikatnie. Okej, co wyciągniemy teraz? Uda nam się wyciągnąć gobi? A co to jest gobi? Gobi to babkowata z rodziny ryb okoniokształtnych. Żeruje na dnie. I coś czuję, że trudno będzie ją stąd wyciągnąć. Okej, mam ją. O, mam ją. Wyjmę ją z wody tylko na sekundę, patrzcie.
Ma spuchnięte oczy.
Oczywiście, że ma podkrążone oczy. Złapaliście kiedyś gobi?
Tak, tak.
Tak? Okej. To duży okaz czy mały?
E, w porównaniu z tym, który złapaliśmy, to duży.
Duży? Fajnie. Powiedziałbym, że to idealne stworzenie do naszego akwarium. I na pewno było szybko, prawda?
Tak.
Okej, wpuśćmy gobi z powrotem do wody. Proszę bardzo, mała rybko. Okej, i wielki finał. Czas na ośmiornicę. Okej, zobaczę, czy uda mi się wyciągnąć ją tutaj w rogu. Wow! O, dostałem wodą. Wow! Ośmiornica dwupunktowa. Patrzcie na te oczy, które patrzą prosto na nas. I mówią, o, wypuść mnie z powrotem do wody. Są takie oślizgłe. Przyłóżcie tutaj palce. Wy, chłopaki, macie cały czas z nimi do czynienia, prawda?
Tak, tak.
To niesamowite, jak szybko potrafią prześlizgiwać się z jednej ręki do drugiej. Hop, spróbuję uciec. O, dają tutaj z powrotem. Czy dostaliście kiedyś atramentem?
Tak, tak.
Tak, było obrzydliwie?
Tak, było, było.
Wiele razy dostałeś?
Tak, dużo.
Ja jeszcze nie oberwałem atramentem od ośmiornicy i nie sądzę, abym chciał oberwać. To całkiem niesamowite. Ale myślę, że teraz powinniśmy zabrać wszystkie te stworzenia z powrotem do oceanu. Co myślicie?
Tak.
No więc uznałbym to za pełen sukces. Natknęliśmy się dzisiaj na tak wiele stworzeń, chłopaki. Rozgwiazdy, wężowidła, kraby, a nawet na ośmiornicę.
Hayden, Dylan, bardzo wam dziękuję, że przyjęliście mnie tu na podwórku. Eksploracja basenów pływowych Kalifornii. Jestem Coyote Peterson. Bądź odważny.
Pozostań dziki!
Pozostań dziki. Widzimy się w kolejnych przygodach. Wyszukiwanie i podziwianie stworzeń z basenów pływowych to świetny sposób na cieszenie się przyrodą. Jednakże niektóre stworzenia morskie są jadowite. Jeśli zamierzasz je podnosić, zawsze pamiętaj, że ważne jest prawidłowe zidentyfikowanie gatunku przed jego podniesieniem.
Tak, tak, stary!
Świetnie, udało nam się! Okej, wracamy na brzeg! Jeśli uważasz, że Coyote's Backyard jest ekscytujący, opowiedz nam o wszystkich fajnych rzeczach, które żyją za twoim domem, bo nigdy nie wiadomo. Być może ekipa Brave Wilderness i ja pojawimy się, aby nakręcić z tobą odcinek. I nie zapomnij, subskrybuj, abyś mógł dołączyć do nas i naszej ekipy w wielkiej przygodzie. Okej, powoli przesunę ten kamień i zobaczymy, czy uda mi się to zbliżyć do kamer. Zaczynamy. A! A, spójrz na te szczypce! Próbuje mnie uszczypnąć. Teraz puszczę to ramię. O! Spójrzcie na to. Pokażesz mi jego górną część? A! O! Za falą. Gdy poranne słońce wzniosło się nad horyzontem, usiadłem i obserwowałem, jak przypływ powoli zaczyna się cofać. Fala po fali linia brzegowa stopniowo się odsłaniała, ukazując śliski tor przeszkód w postaci skalistego terenu. Witamy na pacyficznej stronie Kostaryki. Jeśli dotrzesz tam w czasie odpływu i wiesz, gdzie szukać, możesz cieszyć się tamtejszym ekosystemem pełnym morskich stworzeń. Sprawdź to! Wyglądam, jakbym siedział na brzegu rzeki, ale w rzeczywistości jest to odpływ powracający do oceanu. Wiem, że często się zastanawiacie, jak znajdujecie te stworzenia w tych filmach. Czekamy, aż cofnie się przypływ, a następnie wracamy do niewielkich basenów pływowych, gdzie można znaleźć uwięzione na brzegu zwierzęta. Dobrze, chodźmy tędy, zobaczymy, co znajdziemy. Moją ulubioną cechą basenów pływowych jest to, że nigdy nie wiesz, na co się natkniesz. A naszym pierwszym odkryciem tego dnia było jedno z najdziwniejszych stworzeń, na jakie się kiedykolwiek natknęliśmy. O mój Boże, spójrz, jakie to duże! O, co to jest? To zwierzę, to robak zebra. I jest żywy. Czuję, jak się kurczy. Spójrz, teraz wygląda bardziej jak robak.
Wielki robak, czy to największy rozmiar, jaki mogą osiągnąć?
O nie, są większe. Mogą się rozciągnąć do pięćdziesięciu razy swojej długości. Spójrzcie na to. Spójrz, jak bardzo może się rozciągnąć. To się nie kończy.
Wygląda, jakby miało pęknąć.
Robi się większe. Spójrzcie na to. Wow. Wow. Okej. Okay. Okej, odłożę tego gościa pod kamień.
Ostrożnie przesuwamy się wzdłuż linii brzegowej, aby podążać za odpływem, tak abyśmy mogli pozostać jak najbliżej oceanu. Temperatura w tych świeżo odsłoniętych basenach jest zazwyczaj niższa, co z kolei zwiększa szanse na znalezienie życia morskiego. Niedługo potem mieliśmy kolejne spotkanie ze zwierzęciem. O, wow, spójrzcie na to oczko wodne, jest całe wypełnione małymi ślimakami. Wiecie, co to jest? To Dolabrifera dolabrifera. Będzie wam o wiele łatwiej je zobaczyć, jeśli do plastikowego pojemnika wlejemy trochę wody. Pokazaliśmy wam już czarnego i brązowego zająca morskiego, a to także odmiana ślimaka morskiego. Ale trochę inna. O, są wszędzie! Są na ścianach skalnych! No dobra, chłopaki, podniosę was i wsadzę do tego kontenera. Wow, to dużo ślimaków. To jest pojemnik ze ślimakami. Zobaczcie, jak szybko udało mi się je zebrać. Jest ich tutaj prawdopodobnie około sześćdziesięciu lub siedemdziesięciu. I spójrzcie, teraz widać je o wiele lepiej. Są w tym przezroczystym pojemniku, ale są niesamowicie zakamuflowane dzięki tym algom, którymi się właściwie żywią. Podobnie jak zając morski brązowy i czarny, mają one również rinofory, czyli małe wyrostki wyrastające z górnej części głowy i tuż przed otworem gębowym. Te na górze wyczuwają światło i ruch, a te z przodu głowy wyczuwają substancje chemiczne w otoczeniu, zwłaszcza pożywienie, ale również pomagają im komunikować się ze sobą. Zastanawiacie się pewnie, czy te stworzenia mają szkielety? Nie, nie mają. Ślimaki te, jak wszystkie inne, mają muszlę, która chroni ich narządy. Na przykład ślimaki lądowe mają zewnętrzną muszlę, ale ślimaki takie jak ten lub brązowy zając morski, czarny zając morski mają wewnętrzną muszlę i faktycznie mogę to poczuć w środku. To jest jak mały kamyk i to tam są przechowywane wszystkie jego główne organy. Spójrzcie na jego spód. To właśnie jego noga. Posiada duży mięsień, który pomaga mu przesuwać się po podstawie basenu pływowego. A z przodu ma mały, drapiący języczek zwany radulą i to właśnie go używają do odkurzania niemal wszystkich tych glonów. Teraz wystarczy lekko masować ślimaka, a stanie się on niezwykle śliski i gumowaty. O, wow, jest niewiarygodnie lepki, a im częściej go dotykam, tym więcej wydziela tego śluzu. Nie robi to zwierzęciu żadnej krzywdy, w zasadzie pomaga utrzymać wilgotność jego ciała, a on oczywiście myśli sobie, o, o, czy zostanę zjedzony? Jeśli tak, to śluz ten jest lekko toksyczny. Dla mnie jest nieszkodliwy. Spójrzcie, jak ślimak po prostu przemyka w mojej dłoni. Nie sądziłem, że natkniemy się na ślimaki aż tutaj, w Kostaryce, ale jak widać, gdziekolwiek byśmy nie pojechali, zawsze się na nie natkniemy. Okej, podążajmy dalej, zobaczymy, co jeszcze znajdziemy.
Co tam widzisz, kojocie? Na całkiem wściekłego kraba. Spójrz, jak wcisnął swoje ciało w tę skałę. Broni się tymi szczypcami. Spójrz na to. Okej, powoli przesunę ten kamień i zobaczymy, czy uda mi się to zbliżyć do kamer. Zaczynamy. A! A, spójrz na te szczypce. Szczypce tego kraba są całkiem konkretne. Możecie zauważyć, że jest to szczypiący potwór. To może być jakaś odmiana kraba kamiennego. Próbuje mnie uszczypnąć. Teraz puszczę to ramię. O! Spójrzcie na to. A! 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 O, ale mnie dziabnął! Spójrz, spójrz na mój palec! Zmiażdżył mi czubek palca! To naprawdę boli! O mój Boże! To o wiele mocniejsze niż w przypadku Hemigrapsus nudus. Myślę, że zdecydowanie zasłużył na prawo do obrony, chroniąc swojego narożnika. Mój palec krwawi. Chodźmy dalej i zobaczymy, co jeszcze możemy znaleźć w tych kostarykańskich basenach pływowych. Auć! Idealnie! Gdzie? Co widzisz? Wszystko to znajdziesz tutaj. Wszystkie te skały są łatwe do przewrócenia. Mam przeczucie, że jeśli zaczniemy je przewracać, znajdziemy dokładnie to, czego szukaliśmy. Okej, to może być idealny kamień. Można zauważyć, że jest lekko ponad wodą, ale duża jego część jest pod wodą. Stworzenia wolą przebywać w cieniu, gdzie jest chłodniej. Okej, obróćmy go i zobaczmy, co jest pod nim. Gotowi? Tak. O tak, właśnie tam! Okej, czekaj. Wow! Wiesz, co to jest? Wygląda jak włochata ośmiornica. O tak, myślisz, że mogę to podnieść? Nie wiem. Wygląda na niebezpieczne, biorąc pod uwagę wszystkie te kolce na mackach, ale to w rzeczywistości wężowidło. Wow, kurczę. Jest to jeden z najczęściej spotykanych gatunków w basenach pływowych. Na świecie istnieje ponad dwa tysiące gatunków tych stworzeń. Można je znaleźć w każdym oceanie, nawet na biegunie północnym i południowym. Te lodowate wody są siedliskiem wężowideł. Zastanawiacie się pewnie, wygląda trochę jak gąsienica z mnóstwem kolców. Czy jest jadowite, czy jest trujące? Kojocie, czy grozi ci teraz jakieś niebezpieczeństwo? Właściwie to wężowidło jest zupełnie nieszkodliwe. Na spodniej stronie mają cylindryczne nóżki, bardzo podobne do tych u rozgwiazd. Ale nie są to rozgwiazdy. Nie, ale są spokrewnione z rozgwiazdami. Dokładnie w środku znajduje się jego paszcza. Ale to nie tylko jego usta, to także tyłek. Fuj. Jedzą i wydalają swoje odchody dokładnie przez ten sam otwór. Szczęki tego stworzenia są naprawdę wyjątkowe. Ma pięć szczęk, trochę jak moje palce. Ciach, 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 ciach. Przemieszczając się przez basen pływowy, żywią się wszelkiego rodzaju glonami i rozkładającą się materią roślinną.
I kiedy mamy odpływ, te stworzenia potrafią poruszać się naprawdę szybko. Położę ją tutaj, w algach, i zobaczymy, jak się porusza. Naprawdę fajne jest to, że potrafią po prostu przylgnąć do podłoża, a potem ślizgnąć się między skały. Porozmawiajmy teraz o odnóżach tego stworzenia. Widzisz wszystkie te włoski biegnące wzdłuż macek? Te struktury są wykorzystywane do poruszania się, a jak widać całkowicie otaczają mackę, co pozwala temu stworzeniu być bardzo zręcznym, gdy porusza się w środowisku kałuży pływowej. To stworzenie jest zdolne do utraty wszystkich swoich nóg z wyjątkiem jednej. Rozgwiazda może stracić wszystkie nogi, a oba gatunki regenerują swoje kończyny, ale ten osobnik, dopóki ma jedną nogę, będzie miał się dobrze. Cóż, biorąc pod uwagę kraby, ślimaki i wężowidło, z pewnością mogę powiedzieć, że natknęliśmy się na kilka dziwnych stworzeń w basenach pływowych Kostaryki. Jestem Coyote Peterson, bądź odważny! Pozostań dziki! Do zobaczenia w kolejnej przygodzie! Dobra, kolego, wracaj pod skały. Huh, to było fajne!